Artysta tworzy dzieła. Zawiera w nich emocje, wyobraźnię. Robi to za pomocą kolorów i kształtów. Dla każdego ten sam kolor może znaczyć coś innego. Ten sam kształt w różnych chwilach może kojarzyć się inaczej. Władysław Luciński zainteresował nas używanymi elementami, znakami, ludzikami. Maszerują, biegną po obrazie. Przygotowaliśmy klocki, z których można tworzyć swoje opowieści, przekazywać swoje emocje. Wytnijcie je według załączonego wzoru. Można je też różnie pomalować, bo przecież uczucia też mogą być różne. Układajcie i opowiadajcie.